Halo, halo, witajcie serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj, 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 dzisiaj będziemy grać w Minecrafta dwa D i to bez modów. A tak dokładniej to jest pewna mapka, gdzie będziemy przechodzić właśnie e, planszę w dwa D i to w normalnym Minecrafcie. E, jak widzicie, mamy tutaj e, autorów mapki, e, Maps by i tutaj są właśnie autorzy podani. Jeżeli film wam się spodoba, nie zapomnij zostawić kciuka w górę. Tak więc lecimy i zaczynamy naszą grę. Patrzcie. E, render distance plus piętnaście, znaczy piętnaście plus, mam piętnaście plus. E, particles e, all i F O V normal, czyli ja chyba mam F O V normal, dokładnie tak. E, dobra. I tak, <laughs> jak widzicie, ja przeszedłem tylko kawałeczek, już lecimy tutaj e, pewnym panem lud. E, zapomniałem, jak się skacze. Czekajcie, jak się, ska jak się skakało, to jest... Aha, dobra, pra prawym przyciskiem, okej. Dobra, tak więc lecimy i skaczemy już. I... Wow, dobra, zdobywa zdobywamy przy okazji coinsy, jak widzicie, i przez, e, dzięki tem, tym coinsom, no nie... Co? Co się stało? <laughs> Pop, jaki bug, jakiś bug, czemu tak, tak podskoczyło nagle? Respawnujemy się, okej. Tego, to, tego się nie spodziewałem. E, dobra, jeszcze raz lecimy. Nie wiem, dlaczego tak nagle mi <laughs> wywaliło kolesia w przestrzeń. Naprawdę nie wiem, ile tutaj musieli się napracować autorzy te, tych map. Nie wiem, w jaki sposób to było robione tak, tak naprawdę, czy to bardzo czasochłonne, czy nie, jak ta animacja została w ogóle zrobiona. No bo to jest taka troszkę jakby animacja. Okej, dobra, przeszliśmy i patrzcie, teraz jak widzicie e, już idziemy sobie drugim ludkiem i już od tej pory nie wiem, co będzie, bo nie grałem. Auć! Chciałem mieć niespodziankę sobie zostawić. Okej, na razie jest gites. No i jak widzimy, wracamy do tego niebieskiego. Mamy już ile? dwadzieścia cztery monetki te, takie coinsy. Dobra, elegancko. I tutaj sobie... O, dobra. A tutaj? Aha, dobra. O! Dobra, jest pięknie. Naprawdę świetna mapa. Szkoda, że mało takich mapek jest, bo naprawdę można w nie grać bardzo długo. Muszę wszystkie monetki zebrać. Nie wiem, ile ich będzie tak naprawdę, ale mam nadzieję, że dużo, że będę mógł sobie pozbierać monetki. Ja zawsze lubiłem... <laughs> Wow, patrzcie, nawet mamy tutaj animację. Nie, nie, nie!
Okej, dobra, to lecimy kolejny raz. Tutaj jest teleporcik, jak, jak zwykle oczywiście. Mamy nawet... Czy, co to były na, na drzewach? Czy to jabłka były? Nie no, jabłka chyba tak nie wyglądają. Chyba że to bombki jakieś na choince. To możliwe. Dobra, teraz nie skuszę. O! I teraz jest elegancko, a nie jak wcześniej. Aha, muszę podskoczyć, dobra. Wow, dobra, jesteśmy kolejny raz e, tutaj. O, czerwony pieniążek, no proszę. Pierwszy raz. E, tylko to jest... A nie, myślałem, dobra, jeszcze z tym. E, o! I teraz elegancko, easy po prostu, no po prostu easy. No, no co mogę powiedzieć więcej jak nie easy, prawda? No właśnie. Dobra, mamy tutaj właśnie coinsy. Ciągle jest już sześćdziesiąt ich, tak więc no trochę ich jest. Tro, troszkę ich mamy tutaj. Wow! I hopa! I hopla! No dobra, przechodzimy, teraz trzeba pozbierać. Nie można przegapić żadnego coinsa. Znaczy można, ale ja nie chcę po prostu. Dobra, tutaj na górkę gdzieś idziemy. Ale po co? To nie mam pojęcia po prostu. Wow! Jupi! Wow! No nie, znowu się zawiesiłem! No nie! Dobra, to robimy znowu respawn. No dlaczego się da... Czasami są właśnie takie bugi, że się e, zawiesza. Ale dobra, lecimy od początku w takim razie. Nie ma problemu. Tutaj coinsy już zebraliśmy. Te coinsy też są fajnie zrobione. Tutaj jak podskakujemy, to wszystko podskakuje. Ło, znowu! <laughs> O nie! O dobra, już, jednak myślałem, że znowu się zepsuje, ale jednak tutaj działa wszystko tak jak musi być. Wow! Znowu! No nie! Czemu tak to działa? Znowu się zawiesiłem. Dlaczego to tak? Dlaczego to tak działa? Dobra, teraz mam nadzieję, że się nie zawiesi. Zobaczymy. Oby nie. Oby nie. Bo jak się zawiesi, to normalnie będzie słabiutko. Oj, i tutaj, i proszę mi się nie, nie zawieszać. O, dobra. Elegancko teraz, bo naprawdę już dość mam tego zawieszania. <laughs> Dobra, tutaj pik, pik, pik. I teraz znowu niebieskim panem lecimy. Jak najbardziej. Dlaczego nie, prawda? Tik, tik, tik. Tik, tik, tik. Tik, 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 tik.
No i bardzo pięknie. I o to chodzi, prawda? I kolejny czerwo... Czekajcie, nie, no nie, za dużo razy poskoczyłem. Ach, dobra, lecimy dalej w takim razie. Trzeba lecieć dalej. Jak nie polecę dalej, to będzie słabiutko. Dam radę. Dam radę. Trzeba sobie powtarzać, że da się radę. I wtedy się pewnie nie da rady, ale chociaż sobie będziecie powtarzać, że, że niby dacie radę, tak więc no nie wiem, no nie wiem. No auć. Ała, ała. Tu jak w tekstury się... Uuu! Dobra. Gdzieś znowu przelecieliśmy, nie wiem gdzie to jest. Tutaj mamy do dodatkowe coinsy. Wow! Co to za most? O kurde. Jakie dziwne. Uuu! O, noc się zrobiła. Ło! Ło! Ale, ale my tu nie zaskakujcie. Co? No, co? <laughs> Nie widzicie to? Dobra, a nie myślałem, że będziemy dalej le- lecieć. No, o, patrzcie, mamy trofeum, sto coinsów zdobyliśmy, nawet już mamy sto pięć, no to nieźle. Nie, no trzeba znowu się zrespić. A, serio. No co mi machasz, co mi machasz, ty tutaj skacz, a nie. Hop, hop. Dobra, hopa, hop, hop, hop. O, no i dobra, i teraz, teraz jest gites, a nie jak wcześniej tam jakieś dziwne rzeczy mi to robili, no. O, i teraz proszę, czy to koniec? Jej, the end! Congratulations! Widzicie, jak widzicie, jesteśmy naprawdę świetni w tą grę. Po prostu prawie nigdy nie zginęliśmy, znaczy prawie ani razu nie zginęliśmy. Dobra, a teraz wam pokażę Game Mode trzy, jak to wszystko tutaj e, wygląda. Tak więc widzicie, tutaj są ci ludkowie. Oni, nie wiem dlaczego te modele są tak naprawdę większe od e, mm, standardowego skina gracza. Czekajcie, weźmiemy sobie Game Mode, Game Mode jeden i patrzcie, widzicie? One trochę są większe od standardowego skina. Tak więc nie wiem dlaczego, jak to jest, jest w sumie zrobione. Tutaj są nasze coinsy, też nie mam pojęcia, jak to wszystko tutaj działa. Okej, tak więc lecimy dalej tam. Tutaj mamy... Co to jest? Strasznie dziwne to jest, jest e, wszystko. Czy tutaj są jakieś, nie wiem, command bloki, czy cokolwiek, co by mogło nam wyjaśnić, jak to właśnie wszystko działa. Wiem, że command bloki są na pewno na spawnie, a tam jest spawn. Nie no, naprawdę świetne. Już kiedyś były takie gierki dwa D, ale według mnie e, to ta gierka jest e, najlepsza. Tutaj są jakieś command bloki.
Jak widzicie. E, I co one mają w sobie? Minecraft, redstone block, set block, no to tylko setuje bloki. E, kill, killa. No dobra, no ale jak to działa, że coś takiego tutaj jest? A tutaj są, jest pełno command bloków. No, okej, tylko że... A bo to jest... To jest ten... To coś nowego. Właśnie. Chyba. Ja tego w sumie nigdy nie widziałem. Wczoraj dopiero pierwszy raz takiego, nie wiem, command blocka, czy jak to nazwać, zauważyłem. Mm, jak to działa, to nie mam pojęcia, możecie mi napisać. Nigdy czegoś takiego nie widziałem w Minecrafcie, ale jeżeli e, dzięki temu właśnie da się ruszać różnymi e, przedmiotami i tak dalej, że można właśnie sobie chodzić, to naprawdę mm, jest, jest to po prostu świetne. No, dobra. Mm, tak więc, tak jak powiedziałem, jest to świetne i myślę, że w tym świetnym nastroju będziemy mogli zakończyć ten właśnie odcineczek. Dziękujemy serdecznie w trójeczkę wam za obejrzenie tego filmu. No i zapraszamy do następnych materiałów na moim kanale.